Witam Was, moje piękne joginki twarzy. Nie było mnie to od dłuższego czasu, nie dlatego, że się rozleniwiłam, co to to nie. Po prostu od dłuższego czasu przygotowywałam dla Was naprawdę coś mocnego, naprawdę perełkę wśród wszystkich moich, wydaje mi się, zestawów, a mianowicie 7 najskuteczniejszych według mnie automasaży twarzy, odmładzających, liftingujących, regenerujących, po prostu sztos. Zebrałam wszystkie 7 masaży, właściwie 7 masaży na każdy dzień tygodnia z użyciem rollerów, masażerów, ale również dłoni, masaże olejowe, twarzy, szyi. Zebrałam w jeden ebook, który dostępny jest w moim sklepie, a zaraz opowiem Wam, co w nim znajdziecie. Perełka, mówię Wam. Poniedziałek. Chiński masaż łuczu. Masaż pochodzi z VI wieku i jest dowodem na to, jak przy regularnym, systematycznym stosowaniu masażu można zachować młody wygląd.
Wszystko za sprawą wprowadzenia tkanek w wibracje na skutek rozgrzewających ruchów przy jednoczesnym pobudzeniu fibroblastów. Efektem jest produkcja elastyny oraz kolagenu, a to, jak wiemy, oznacza jedno – promienną cerę, sprężystą i elastyczną skórę twarzy. Masaż łuczu pobudza mikrokrążenie, co gwarantuje naturalny i zdrowy odcień skóry.
Wtorek. Cosmolifting. Jest to dzień kosmoliftingu i jak sama nazwa wskazuje, w tym dniu będziemy ujędrniać, liftingować, podnosić nasze buźki.
Pokażę, jak w sposób nieinwazyjny poprawić owal twarzy i spłycić zmarszczki. Pobudzone zostają naturalne procesy regeneracji, nie tylko samej twarzy, ale i całego ciała. Mało tego, zabieg ten pomaga usunąć toksyny z organizmu oraz przebarwienia i trądzik. Brzmi jak lek na całe zło? Polubicie wtorki.
Środa. Masaż gua sha. Masaż gua sha ma swoje korzenie w tradycyjnych chińskich technikach odmładzania, a jak wiadomo, wszystko, co pochodzi z tamtego obszaru, jest sprawdzone i skuteczne.
Sama technika ma służyć zmniejszeniu napięcia i wspomaganiu drenażu limfatycznego. Te osoby, które są nerwowe i niespokojne, mogą ustawić się pierwsi w kolejce, gdyż ten lifting zmniejsza też napięcia twarzy związane ze stresem. Pocieranie wzmaga wzrost nowych komórek, a to zapewnia działanie odmładzające oraz zmniejszenie opuchlizny. Następuje proces usuwania toksyn i dotlenienie skóry. Twarz staje się promienna i widocznie odżywiona.
Czwartek. Czwartek, czyli za czasów studenckich taki mały weekend, a przed nami jeden z najpiękniejszych masaży liftingujących, relaksujących, przede wszystkim relaksujących, japońska Tanaka.
Masaż jest masażem liftingująco-limfatycznym. Konturuje rysy twarzy i bardzo odpręża. Ujędrnianie i wyszczuplanie to główne korzyści tego masażu. Warto go wykonać nie tylko w czwartek, gdyż często powtarzany potrafi zaskoczyć niejednego jogina twarzy.
Piątek. Ujędrniające jeżyki. Dzięki tym dwóm najeżonym kolegom możemy się przenieść w świat odprężenia, ale przede wszystkim mocnego ujędrnienia.
Masaż jeżykami pobudza komórki skóry właściwej, fibroblasty, do syntezy kolagenu i elastyny. To właśnie ten niepozorny masaż sprawi, że poprawi się napięcie i gęstość skóry, a twarz nabierze kolorytu i zdrowego wyglądu.
Sobota, czyli akupresura. Akupresura niedawno obchodziła swoje urodziny, 2000 urodziny, czyli można uznać, że jest dość sprawdzoną metodą nie tylko uzdrawiającą ciało, ale odmładzającą buzię.
Jest to starożytny chiński i indyjski system wywierania nacisku na określone punkty na ciele i na twarzy. Cele do osiągnięcia słowem ludzkim: polepszenie cyrkulacji krwi, usuwanie toksyn, kolagen, kolagen i jeszcze raz kolagen. Stymulacja fibroblastów do jego produkcji to podstawa gładkiej cery. No i na koniec usuwanie blokad energetycznych.
Niedziela, ostatni dzień tygodnia i podsumowanie 6 poprzednich dni masaży. Znajdźmy więc balans, równowagę przy wykorzystaniu ostatniego masażu rollerem wieloigłowym.
Roller wieloigłowy tylko tak groźnie wygląda. Może sprawiać wrażenie agresywnego, a tak naprawdę drzemie w nim samo dobro. Masaż rollerem wieloigłowym pomaga w walce ze zmarszczkami mimicznymi, poprawia sprężystość i elastyczność skóry. Pobudzenie fibroblastów do produkcji kolagenu pozwala na uniesienie drugiego podbródka z aspiracją do jego likwidacji.
Kochane lub kochani, teraz już wiecie, czego możecie się spodziewać. Naprawdę, naprawdę jest to mocny zestaw, bardzo, bardzo skuteczny. 7 masaży na każdy dzień tygodnia. Jeżeli jednak nie czujecie się Nie czujecie się, zakupiłyście e-booka, ale jeszcze macie wątpliwości, pytania, zapraszam Was na warsztaty stacjonarne lub online, na których rozwieję wszystkie wątpliwości. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, koniecznie dajcie lajka, a wszystkich nowych subskrybentów zapraszam i witam w naszej faceyogowej rodzinie. Pa!